Cześć, z tej strony Bizciak, witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka pomysłów na content, jaki możecie tworzyć na własnym kanale YouTube, ale zanim jednak zacznę, muszę Was poinformować o tym, że na tysiąc subskrypcji robię mega specjał, gdzie każdy z Was będzie miał szansę zarobić spoko pieniądze, więc myślę, że warto subskrybować kanał i warto udostępniać y, mój kanał, gdzie tylko się da. Y, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pierwszym sposobem, o którym Wam dzisiaj powiem, to jest po prostu testy i recenzje produktów lub unboxingi. Wiele osób, zanim kupi jakiś produkt, lubi poszukać informacji o nim w internecie. Lubi poglądać recenzje, lubi posłuchać opinii innych użytkowników, którzy na przykład użytkują dane urządzenie, zanim właśnie wyda swoje pieniądze na co, na jakąś rzecz. Także Wy, jeżeli jakąś rzecz na przykład posiadacie, możecie zrobić jej recenzję, jej unboxing, jej testy i tak dalej. Jak na przykład macie jakiś telefon, to na przykład możecie na początku nagrać unboxing, później możecie nagrać jego recenzję, a później możemy nagrać na przykład, jak się sprawuje po kilku miesiącach użytkowania. Czyli na przykład z, czyli z jednego urządzenia możemy tak naprawdę nagrać yy, trzy filmy i to są bardzo oglądane filmy, takie recenzje są bardzo oglądane, bo tak jak mówiłem, bardzo dużo osób takich recenzji właśnie, yy, właśnie szuka na YouTubie i ogląda. Kolejnym pomysłem na content jest to po prostu coś w stylu takim, że jeżeli jesteście ekspertami w jakiejś danej dziedzinie, to możecie po prostu doradzać innym, użyt- innym użytkownikom YouTube'a, innym waszym widzom, którzy będą oglądać wasze filmy, to możecie po prostu im doradzać. Albo widziałem też coś takiego, był ostatnio właśnie wylew takiego czegoś na YouTubie, czegoś typu prawdziwy lekarz ogląda serial Szpital, prawdziwy policjant ogląda coś tam, jakiś tam serial związany właśnie z policją. Czy tam P R-owiec ocenia na przykład zachowanie popularnych różnych osób i też właśnie na tym y, łatwo, łatwo ma, zdobywa oglądalność. Więc coś właśnie w takim stylu możecie też y, nagrywać, jeżeli macie wiedzę y, jakąś na dany temat. Kolejnym pomysłem na content na YouTube jest po prostu nagrywanie filmów jakichś instruktażowych, jakichś poradników, czyli również jeżeli macie jakieś, jakieś zdanie, nie zdanie na ten temat, jeżeli macie jakąś wiedzę w danym temacie, typu montaż filmów, obróbka audio, obróbka właśnie wideo, to możecie nagrać właśnie poradnik, czyli na przykład macie program Photoshop i jeżeli znacie się na tym programie, możecie nagrywać poradniki, jak na przykład zrobić miniaturkę w takim Photoshopie, jak różne grafiki robić w takim Photoshopie i tak dalej, i tak dalej. Takich programów jest dużo. Jeżeli na takich, i na takich programach się znacie, te poradniki są bardzo często, bardzo często są oglądane przez widzów, bo też właśnie bardzo osób tego, bardzo dużo osób tego szuka, bo właśnie chce się czegoś nauczyć i właśnie szuka tego na YouTubie, dlatego tu jest właśnie szansa dla waszego kanału, że taka osoba znajdzie film i zasubskrybuje, być może zostanie na dłużej. Kolejnym pomysłem na content to jest po prostu gameplay, czyli po prostu nagrywamy jak gramy, jak tu sama nazwa wskazuje, nagrywamy jak gramy.
Y, z tym, że tych kanałów jest naprawdę na polskim YouTubie masa, no to też ciężko będzie Wam się y, właśnie w tej niszy tutaj wybić. Więc ja bym tutaj bardziej polecał, jeżeli chodzi o te gry, to polecałbym właśnie robić do tych gier poradniki, czyli na przykład jak coś zrobić w danej grze, jak wybustować postać, coś w tym stylu. Po prostu poradniki z grami, nie taki czysty właśnie gameplay, czyli po prostu gracie i mówicie po prostu, co tam robicie w danej chwili. Albo po prostu gameplay połączony z na przykład z jakimś opowiadaniem, czy to jakiejś śmiesznej historii, czy to jakiejś historii z życia. Już też widziałem taki kanał, który właśnie w ten sposób yy, robi. Kolejnym sposobem na content jest streamowanie, czyli po prostu siedzimy i transmitujemy na żywo, coś tam robimy na danym streamie, na przykład gramy w jakąś grę. Albo teraz ostatnio są bardzo popularne takie streamy z oceniania kanałów, na nich jest bardzo łatwo się wybić, bo bardzo dużo osób właśnie odwiedza takie kanały, żeby po prostu czy to zdobyć subskrypcję od danej osoby, która na przykład ocenia, bo właśnie osoby, które oceniają, y, też dają przy ocence y, subskrypcji i właśnie bardzo dużo osób y, lata z jednego na drugi taki kanał, żeby po prostu zostać ocenionym i zdobyć też subskrypcję. Więc też to jest bardzo właśnie popularny, popularny content na YouTubie. Więc możecie po prostu oceniać kanały albo po prostu streamować z jakichś innych rzeczy. Okej, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ten film Wam się spodobał, no to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Tak jak mówiłem, właśnie na tysiąc subskrypcji będzie specjalny mega y, specjał, gdzie będziecie mogli po prostu, każdy z Was będzie miał szansę zarobić fajne, fajne pieniądze. Także myślę, że warto subskrybować i zapraszać znajomych, żeby też to zrobili. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia i cześć.